Cześć. Także jak widzicie, już nie jestem w McDonaldzie, już się zwolniłem. Teraz jestem starszym ochroniarzem. Byłem młodszym ochroniarzem przez miesiąc, ale wtedy nie miałem krzesła. Teraz jestem starszy, mogę sobie siedzieć nawet. No, teraz was, opro- was oprowadzę. Mam prąd nawet, czasem sobie grabki mam, tu sobie czasem zamiatam budkę. Tu mam pokój toja. To była taka historia kiedyś, bo było tak, bo miałem tutaj, jak widzicie, parking. Jest trochę płot przesunięty. Siedziałem sobie po prostu ten, bo siedziałem sobie raz na ochronie. Przyszło stado dupeczek fajnych w bikini, super laski opalone, cud miód, gites, majonez, bajera. Mówią, my jesteśmy fajne, ale my sobie stąd zaraz pójdziemy, ale my jesteśmy fajne, więc bierzemy trochę parkingu. Wzięły płot, przestawiły mi, wzięły trochę parkingu, poszły sobie. To było kiedyś, kiedy potem postanowiłem się od nich odgrodzić, żeby mnie nie widziały. To zasłoniłem, tylko potem się skumałem, że one były po drugiej stronie. Ale już sobie poszły, to, to nie było sensu. Tu mam sznurek, taką lianę, którą wpuszczam samochody, trochę obgryziona, obgryziona, bo w nocy lisy przychodzą, ale co? A tak trudnych zajęć nie mam tutaj. Siedzę, pilnuję sobie. W nocy kamyki liczę, żeby mi czasem nie zabrali żadnego. A raz na raz na tydzień to je pojedynczo przemyję w, w ten w wanience. Jak widać, auto mam tutaj, cyferki poprzestawiałem. No i ja muszę chodzić tutaj czasem, obchody robić, jak widać, żeby mi nie zabrali nic. Mam kamyczki, skaczę sobie, mogę czasem, czasem sobie mogę herbatę zrobić z nich czy coś. Czyli tak ekskluzywnie, fajnie. Tutaj mam taki punkt obserwacyjny, siedzę na czubku w nocy, obserwuję. Tutaj chciałem zrobić właśnie numerację szatańską, ale jeszcze jednej szóstki mi zabrakło. Tu mam taki plac zabaw, jak mi się czasem nudzi, to sobie mogę sobie o, poskakać na przykład. Taki małpi gaj mam. Mam gazobetony, mam płoty. Płotami lubię się bawić. Zresztą sobie skręcam. Biorę sobie na przykład dwa płoty, tak dookoła sobie tak noszę te płoty. Żeby fajnie było, czymś się zająć można. Mam ładne drzewka z truskawkami.
No i tak sobie spaceruję, tak właśnie wygląda ten moja praca, dopóki nie zostanę dowódcą zmiany. Jak zostanę dowódcą zmiany, to to będzie w ogóle bajera. Dostanę fotel, dostanę dwa długopisy. No to już, to już będzie konkret, to już będzie konkret. No. Tu jak widać przepiękny las. Także mam krajobrazy również bardzo takie wyciszające, relaksujące. Wiatr we włosach, wiatr w liściach. Także jest bardzo romantycznie, ekskluzywnie. Jakby mnie ktoś chciał odwiedzić, jakieś dziewczyny, zapraszam z chęcią. Zrobię romantyczny nastrój, prowadzę. Tu mam słupki czerwone nawet, także będzie fajnie. Będziemy mogli sobie coś zjeść na przykład. Mam trochę sznurka w budce, to też jest ten, można coś ogarnąć. Także śmiało zapraszam, zapraszam. Pokażę wam lampy, jak świecą. Mam nawet kontakty na prąd. Fajnie, fajnie. To wodę muszę w kieszeniach nosić, bo nie mam butelki żadnej, ale to się da ogarnąć. Jak się ma już taką praktykę jak ja, to, to, to nie strach. Strach. Tu mi się w nocy nudziło, to sobie taką zjeżdżalnię zbudowałem. Miałem trochę betonu. Naplułem trochę do wiadra, ukręciłem beton i zrobiłem taką zjeżdżalnię. W nocy sobie zjeżdżam zawsze. O, jak te kamyczki. Tu mam pokrzywy, jakby mi czasem coś ten chciał sobie na przykład popłakać, to mogę sobie popłakać do pokrzyw. No. Tak ogólnie to nie jest ciężka praca. Nie jest, nie jest trudna, bo wiadomo, mam przecież ten płaczące rzęsy. Rzęsami również lubię tutaj czasem, bo rzęsy są potrzebne do tej pracy. Nigdy nie wiesz, kiedy ktoś ci się wkradnie na przykład na teren, żeby ten coś ukraść, jakiś samochód, kamyk czy coś. Dlatego rzęsy ja mam, potrzebne są. Mam nawet o taki placyk, łąkę na przykład mogę sobie kamieniami rzucać. I taka zabawa. Przychodzę sobie, biorę kamyka, sobie rzucam. No, no i jest właśnie zabawa taka. Zbieram patyki, chrust dla królików. Także no nie ma szału, nie ma szału, ale lepsze to niż McDonald's. Sezamu tyle było do liczenia, a tutaj parę kamyczków sobie policzę i jest gitara. Raz w tygodniu umyję. Elegancko. Mam tutaj słup nawet. Słup. Widać dziurawy, to ten nowszy model słupa. Że na przykład można się wdrapać, jakaś wiewiórka czy coś. Albo jak ci się nudzi, to można się wdrapać śmiało.
Mam chmury nawet, zamówiłem trochę, mam chmury. Także nie jest, nie jest źle, nie jest źle. Także wszystko, wszystko jest zautomatyzowane. Jak mi za bardzo świeci to chmury, to sobie mogę na sznurku przy ten, przy, przy ten przywiązać i mam. Jak chcę słoneczka trochę, to kijem popcham i mi świeci. Lipa w nocy jest, bo jak są imprezy, to białe misie mi do okien pukają czasem. Ale to, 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 to rzadko, to rzadko, rzadko się to zdarza. Ogólnie fajnie, ogólnie fajnie. Mi się, mi się osobiście podoba, mi się osobiście podoba. Żubry przez płot przeskakują w nocy, to sobie policzyć mogę na przykład. Biegają takie stada i sobie przez te płoty skaczą. Ja w C N N widziałem właśnie i to, to taka moda w Polsce teraz się zrobiła. No, także no, no co więcej, no, żyć nie umierać, żyć nie, nie umierać, ja zapraszam, zapraszam, no.